Witamy na vlogu ponownie, po roku czasu, mniej więcej. No ja byłem tam w, w marcu chyba, ale Pauli nie było od czasu w Sewilli. Jesteśmy na lotnisku w Krakowie i lecimy dzisiaj do Włoch, do Turynu, a później dalej do innych miast będziemy się przemieszczać, ale to już zobaczcie na vlogach, będzie niespodzianka. Jak Paula, jesteś zadowolona?
Bardzo.
Oczekujesz wyjazdu?
Czekam na nasze włoskie wakacje. Także zabieramy Was ze sobą.
Tak, zabieramy was ze sobą, idziemy teraz odprawić bagaż. No i co? Musimy się sami odprawić też, przejść kontrolę. O dwudziestej pierwszej mamy wylot i o dwudziestej trzeciej lądujemy.
Dokładnie.
Także do zobaczenia chyba w Turynie już. Jesteśmy już w centrum Turynu. Mieliśmy nagrać, jak łapiemy autobus i tak dalej, ale tak wszystko się szybko potoczyło, że odebraliśmy bagaż, od razu był autobus. Jechaliśmy prawie godzinę, bo niestety jak się okazuje, znaczy wiedzieliśmy o tym, e, lotnisko w Turynie jest od centrum oddalone, nie wiem dokładnie o ile, ale zobaczcie na dole. Więc jest godzina szesnaście po północy, jesteśmy, mamy tutaj zaraz hotel i jeszcze szukamy czegoś do zjedzenia. Także zobaczymy, czy uda nam się coś znaleźć przed zameldowaniem. Dotarliśmy do naszego hotelu. To wygląda. Tutaj za mną nic nie ma. Jest taki mały pokoik. To jest Paula.
Zapraszam.
A łazienki nie widziałem jeszcze nawet. No, łazienka spoko, schludnie, ładnie.
No i tak to wygląda. Pokój kosztował, na dole podam cenę, bo nie pamiętam teraz. <clears throat> Ogarniemy się i idziemy coś zjeść. Podobno jeszcze da się zjeść pizzę albo kebab, <laughs> więc spróbujemy.
Coś tam znaleźć.
Tak jest. Także lecimy. Do zobaczenia pewnie już jutro. Witamy następnego dnia rano. Wstaliśmy niedawno, ogarnęliśmy się. Wczoraj zjedliśmy tylko kebaba, przyszliśmy i poszliśmy spać. Już trochę zdążyliśmy nabałaganić w pokoju. Jakaś włoska telewizja. No i teraz idziemy zjeść śniadanie i chyba kupić bilety na jutro do... No i właśnie, tutaj zdradzamy kolejną destynację do Genui. Tak więc wychodzimy i udajemy się w tym celu. A później będziemy zwiedzać miasto. Jeszcze wam pokażę może, jaki mamy widok z okna. No i co, jesteśmy na dworcu właśnie, tutaj czekamy w kolejce do automatu i będziemy kupować bileciki.
Ładnie.
Chyba tu będzie prościej niż w Hiszpanii.
<laughs> Zaraz się okaże.
<laughs>
Bilety kupione, potwierdzone informacje i jedziemy.
Tak. Udało się zakupić bez problemu. Jedziemy jutro o siódmej trzydzieści do Genui. Ale nie tym pociągiem za nami, tylko bardziej tamtym regionalnym. Jest nasz pierwszy prawdziwy posiłek, a nie kebab. <laughs> Tak, pizka, mortadela.
Trzy włoski. Z pistacją.
Tak.
Na bogato.
I kola i woda. Ile? dziesięć, nie, dwanaście pięćdziesiąt za dwie pizze, kolę i wodę.
dwanaście pięć.
Także jemy, idziemy dalej. I właśnie spacerując znaleźliśmy takie ciekawe miejsce, galeryjkę taką.
Pięknie tu jest.
Nie wiem, co to jest nawet, szczerze mówiąc. Napiszemy pod spodem, bo tam coś pisało na wejściu teatr, tak? Czy na Malmowo, czy coś takiego.
Ale tutaj jest jakaś e, chyba kawiarenka.
No jakby są sklepy. Tak.
Też na środku. E, La Casa del Libro. Proszę bardzo.
Ładne miejsce. Dobra, idziemy dalej.
No i co, Paula, jesteśmy w Turynie, przeszliśmy już e, niemały spacerek. Jak pierwsze wrażenie?
Podoba mi się. Znaczy, nie zachwyciło mnie aż tak bardzo to miasto, ale, ale jest ładnie.
Spacerujemy dalej, trafiliśmy właśnie na taki market, gdzie tu można kupić wszystko, no nie wiem, jakiś taki targ, pchi targ, nie? No i popatrzymy, co tu jest ciekawego. Szukamy magnesów pierwszych.
Ale nawet ładne są.
Czy jest coś ładnego?
Takie inne trochę.
O, fajne. Te są też fajne. Paula ma swojego faworyta.
Wygląda trochę jak rejestracja, taka stara.
Trochę tak. Właśnie odpoczywamy trochę w cieniu od słońca, bo przygrzało.
No dzisiaj mamy <clears throat> trzydzieści trzy stopnie.
A przyzwyczajeni nie jesteśmy do takich temperatur.
Wcale. <laughs>
<laughs> Więc będziemy się gdzieś skrywać, kupimy magnes, chyba zjemy coś, pójdziemy odpocząć. Wieczorem wyjdziemy znowu.
I musimy w końcu napić się włoskiej kawy.
Tak, i aperolu. No i mieliśmy już po kawce iść do domu odpoczywać.
Ale nie.
Ale jest zmiana planów, idziemy odwiedzić <clears throat> Muzeum Kina w Turynie. Bardzo popularne. A że jesteśmy fanami kina, więc idziemy zobaczyć. O, właśnie zbliżamy się do tego budynku, w którym mieści się to Muzeum Kina. Tak wygląda z daleka. Tego, co się orientuję, właśnie można tam wejść na górę, jest bilet z dostępem do tego, do tej wieżyczki. Można zobaczyć panoramę miasta, więc skorzystamy prawdopodobnie. O i zaraz kupujemy bilety. A tutaj mamy plakacik promujący specjalną wystawę tego muzeum. Dario Argento, znany z kina giallo, z włoskich horrorów. Ty, Paula, chyba, nie wiem, czy oglądałaś jakiś film, oglądałaś chyba czy Głęboką Czerwień? Nie wiem, czy oglądałaś.
Nie wiem. Albo zaczęliśmy?
Coś tam oglądałaś ze mną, chyba coś tam oglądałaś ze mną.
Coś takiego.
No zobaczymy, jestem ciekawy, bo podobno jest tam właśnie sala z samymi plakatami filmowymi, to mi się najbardziej podobają takie stare filmowe plakaty. Więc jestem tego ciekaw. Weszliśmy do muzeum, mamy już bilety. Jak widać, trzeba nosić dalej maski. Także zaczynamy zwiedzanie. Jesteśmy, jesteśmy w pierwszym punkcie wycieczki, czyli na wieży widok, tak dokładnie, a później będzie to muzeum część właściwa.
Jesteśmy. Panoramic view.
No i zobaczcie zresztą, jaki jest widoczek z tego miejsca.
Ah, ma io veramente non salivo, facevo muratore, non facevo le facciate, io restavo a casa, non lavoravo per le- perché avevo troppa paura.
Io non salgo in ascensore.
Ho detto, mi mandate dentro, ma fuori no.
Adesso fa su e giù tutto il giorno. Questo sarebbe il mio incubo, credo.
E dopo un po' ti passi, dai.
No, ti abitui. Dopo un po'.
Siamo quasi arrivati?
Vabbè, comunque questo ascensore è ipercontrollato rispetto a quello di mia nonna che si ferma sempre.
Questo è di sicuro più sicuro di quello di tua nonna. Arrivati?
Il giorno di chiusura viene sempre controllato, tutti, poi c'è tutte le cose periodiche.
Tommy, lascia, scusa.
No i sporo, jak ci podoba.
Super, jak do tej pory.
Jesteśmy w takiej części archeologicznej, no nie?
Mhm.
Tutaj są właśnie, tak, pokazane są takie jakieś właśnie wycinanki trójwymiarowe, początki, gracienia, stare kamery.
Klimatycznie bardzo. Mhm.
Więc na razie jesteśmy na piętrze, w którym znajdują się takie właśnie rzeczy.
Ale wiemy, że dalej też będzie zarobiście.
Pierwsza część archeologiczna za nami. Idziemy dalej, teraz nie wiem, która będzie. Ale widzę jakieś plakaty. Szczęki. Także to jest chyba tym razem Dario Argento. Jeżeli chodzi o piętro. Wchodzimy, wygląda to e, ciekawie dosyć. A jak Paula w tej sali? Pierwsze wrażenie?
No, pięknie.
Robi wrażenie, nie?
Mhm. Bardzo filmowo. Super w ogóle wymyślili koncepcję całego tego muzeum.
No zaraz będziemy pokazywać dalej, ale tu jest taka ogromna przestrzeń, są te piętra, jest ta winda jeżdżąca do góry. E, tu się też odbywają chyba, tak, filmów, ludzie sobie to oglądają.
Seanse takie.
<laughs> No wygląda to niesamowicie. Idziemy dalej.
Le missioni Apollo hanno avuto luogo tra il millenovecentosessantaquattro e il millenovecentosettantanove. Durante quegli otto anni gli Stati Uniti gestirono l'opinione pubblica mondiale grazie alla loro superiorità nel campo della tecnologia e dei
Czy jesteś kolejną ofiarą w filmie? <laughs> Ale jest kolejną ofiarą w horrorze.
Zawsze wejdę tam, gdzie jest ciemno.
Powiedz, zaraz wracam.
Dieci anni dopo la prima
Czemu?
<laughs> Bo jak się mówi zaraz wracam, to się nie wraca w horrorach, nie wiesz?
passeggiata degli uomini sul satellite della Terra,
Aha.
<laughs> Jest taka zasada.
vorremmo dedicare una
<laughs>
Tak.
figura il nostro
Jak ona się nazywała? Eee, Boże. Kopciuszek, tak?
O.
O Jezus. Ja się wychowałam na tych filmach. Znaczy na tych bajkach. <laughs> Tak naprawdę.
A co to za magiczny świat, do którego wkroczyłaś?
Jest to świat Walta Disneya.
Weszliśmy na kolejne piętro, piętro z e, plakatami. Z tego co, co tu widać.
Aha, okej.
La Galleria dei Manifesti. Tak. No ciekawe, Paula, zagrałaś w filmie. Innym niż na YouTubie.
Ej, no bo ja tutaj chyba wpadam w jakiś tunel.
No. <laughs> To jesteśmy.
Ukradnę ci coś.
<laughs>
Jestem shoplifter. Oddaję.
Proszę. Piękny filmie. Zagraliśmy w czarno-białym teraz. Wcześniej wpadałeś w tunelu, teraz w czarno-białym filmie. Nie wiem, jak ty to ogarniasz tą karierę.
No ja nie wiem. Tak po prostu.
No, a patrzcie, jakie tutaj są kamery w ogóle ogromne. Ile to musi ważyć. Tutaj właśnie mamy e, film, który oglądaliśmy ostatnio, tak się złożyło, z Brigitte Bardot, Pogarda. Taki kącik tego filmu.
Je termine le film. Il faut toujours terminer qu'est-ce qu'on a commencé.
Tutaj mamy plakaty z wszystkich filmów. Nie wiem jak wam, ale mi się bardzo taki styl właśnie podoba. Oldschoolowy z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Skończyliśmy naszą wizytę w muzeum. E, potrwała około dwóch godzin, przynajmniej dla nas. Można zwiedzać ile się chce, można wolniej, można szybciej. E, co mogę powiedzieć, to że warto na pewno odwiedzić, jak jesteście w Turynie. Bardzo dużo rekwizytów, e, z, głównie z kina włoskiego, ale nie tylko. Tutaj była dodatkowo ta wystawa Dario Argento, o którym mówiłem wcześniej. E, cena to siedemnaście euro, zapłaciliśmy za osobę, z tym wjazdem właśnie na widok panoramiczny, bez chyba jest czternaście euro z tego co pamiętam. Także dobrze, że jednak się zdecydowaliśmy pójść i odwiedzić to miejsce. Wszystkim fanom kina polecam. Okej, mały update, wróciliśmy do domu, wzięliśmy prysznic, odpoczęliśmy i teraz wyszliśmy na poszukiwanie najważniejszego, <laughs> czyli jedzenia. Szukamy, tak, szukamy restauracji, mamy kilka oznaczonych na mapach Google, ale nie rezerwowaliśmy stolika, więc zobaczymy jak to będzie.
W końcu.
Jest poniedziałek.
No, będziemy sprawdzać te ceny i po prostu zobaczymy, czy w ogóle jest otwarte.
Dokładnie. Idziemy teraz do pierwszego miejsca, zobaczymy, czy jest wolny stolik. Jak jest, no to pewnie zobaczycie, co tam będziemy zamawiać.
Zabraniam przyjeżdżać do Turynu w poniedziałek. Jeśli jest się głodnym, bo się nie zje.
Chyba,
Znaczy, można zjeść loda, ale jeżeli chce się zjeść włoskie jedzenie, to nie ma.
no, chyba po weekendzie wszyscy odpoczywają w poniedziałek i większość restauracji jest pozamykanych. Coś tam na pewno znajdziemy, ale wybór jest mocno okrojony. Znaleźliśmy miejsce w końcu. Znane nam w sumie.
Tak.
Tutaj logo. To jest taka sieć w Polignano Mare chyba jedliśmy tam właśnie. Takie mają tutaj rybne rzeczy. Zamówi...
Jedliśmy taką kanapkę z ośmiornicą wtedy.
Tak.
Teraz zamówiliśmy dwie inne kanapki. Jedna jest z tatarem z łososia, a druga z tatarem z tuńczyka.
Także miejmy nadzieję, że będzie smacznie i czekamy na zamówienie.
Przyszły nasze bułeczki. Tak wygląda Pauli, moja.
Z łososiem.
Tak jest.
E, cukinia tam jest, wiem, a reszty to nie wiem. <laughs> Niestety, nie pamiętam.
No i jemy.
Rukola. Jemy.
Tak jest. Zapłaciliśmy trzydzieści pięć euro. O, i wróciliśmy już do hotelu. Z jedzonka było smaczne. Tak jak mówiliśmy, zapłaciliśmy trzydzieści pięć euro. Te...
Czy to dużo, czy to mało?
To już nie nam oceniać.
<laughs>
I to teraz musimy się spakować.
Odetchnąć?
Przygotować się, bo jutro już o siódmej trzydzieści mamy pociąg. Co prawda stację mamy obok właściwie hotelu.
Chyba z pięć minut.
No ale trzeba będzie wstać pewnie o szóstej.
Mhm.
Także jutro Genua i oceanarium, na które czekamy. Największe w Europie oceanarium. Z tego co czytałem, więc jest to chyba najważniejszy punkt tej wycieczki. Czy najbardziej taki ciekawy jestem tego.
<laughs> Ekscytujący.
Tak jest. No a teraz jeszcze dla zrelaksowania piwko. Może tu pokażę, właśnie mam taki minibar. Czy będzie widać, bo nie ma dobrze światła. Tutaj są ceny. Jest takie piwko, bo w tym minibarze o, zaświeciło się, bo otwarłem. Takie będzie piwko testowane. Właściwie ja już je piłem. To jest sardyńskie piwo. Bardzo dobre. Także takie piwko wejdzie na sam koniec dzisiejszego dnia. No i widzimy się jutro pewnie na dworcu głównym w Turynie. Czy jak to się tam nazywa, nie wiem dokładnie jak się nazywa ten dworzec.
Do jutra!